Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was do wysłuchania kolejnej audycji a propos SMS-ów jasnowidza z Gdańska. I bardzo Was przepraszam za mój trudny do wysłuchania sposób mówienia. Muszę popracować nad sposobem werbalnego wyrażania myśli, bo nie do końca dobrze mi to idzie. Mam nadzieję, że uzbroicie się w cierpliwość, żeby niepotrzebnie nie zabierać czasu ludziom niechętnym. Specjalnie nagrałem dwa wcześniejsze krótkie filmiki, aby je opublikować, krótkie SMS-y od jasnowidza. A teraz rozwinę tutaj parę myśli w związku z tymi SMS-ami i w związku z pieczęcią bestii i tym wszystkim, o czym mówił jasnowidz z Gdańska i też Krzysztof Jackowski. Zapraszam, dziękuję, pozdrawiam. Dzień dobry, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf. To jest kolejna krótka audycja a propos SMS-ów jasnowidza z Gdańska. Muszę Wam powiedzieć, że do tej audycji natchnął mnie Paweł. To jest taki użytkownik na YouTubie, tutaj pisze komentarze. No i Paweł pytał się, jakby prosił, czy można spytać się jasnowidza, anonimowego jasnowidza z Gdańska, czy można spytać się o meteoryt, czy o meteoryty. I mimo iż ta SMS, który Wam zaraz przedstawię, jest jakby zupełnie niczego nam nie wyjaśnia, to mi z kolei no, dał dużo i <laughs> natchnęło mnie to do nakręcenia tej audycji właśnie. No to jest dla mnie niesamowite. I też pamiętajcie, że zwracam się do osób, które się interesują tymi tematami. Jeśli ktoś tu przez przypadek trafił, to może trochę się denerwować, tak, że nie ma tutaj tego wielkiego show, nie? Że przez godzinę będę mówił i na końcu ostatnie minuty coś powiem takiego kontrowersyjnego i straszącego, po czym zakończę audycję, żeby trzymać w niepewności. Nie wiem, na razie tego nie robię, mam nadzieję, że tego robić nie będę. Ci, co wiedzą, o czym mówię, to wiedzą, ci, co nie wiedzą, to może kiedyś się dowiedzą, nie? <laughs> Wiem, mówię trochę enigmatycznie, no ale już trudno jest w tych czasach jakby mówić wprost, nie? Panu Krzysztofowi też ciężko jest mówić wprost, mówił to w ostatniej audycji, którą w ogóle muszę Wam faktycznie powiedzieć, że polecam ostatnią audycję pana Krzysztofa, bo mniej więcej w połowie, ja tutaj Wam pokażę screena z czasem, kiedy właśnie pan Krzysztof to mówi, to słuchajcie, właśnie natchnął mi i Paweł, i pan Krzysztof Jackowski do nakręcenia dzisiejszej audycji, że w połowie tej swojej audycji pan Krzysztof właśnie mówi, że kojarzy mu się, że pod koniec roku jedne osoby będą mogły wejść do sklepu, a inne nie będą mogły wejść, tak? Jedne będą kupowały, a drugie będą czekały, żeby ktoś im kupił, nie? I to jest niesamowite, bo to się właśnie idealnie sprawdza z przepowiedniami Krzysztofa i z przepowiedniami anonimowego jasnowidza z Gdańska. Znacie wszyscy, w sensie użytkownicy tego kanału, znacie wszyscy dawne, dawne SMS-y jasnowidza z Gdańska, gdzie on tłumaczył, mówił, że czwartej fali nie będzie, tak? Tylko będzie wielkie zatrzęsienie. I tą falę, właśnie to zatrzęsienie w Indiach on przewidział chyba na półtora miesiąca wcześniej, jakby z dokładnością co do jednego dnia. To jest dla mnie naprawdę niesamowite. I tak samo jest, on mówił, że czwartej fali nie będzie, będzie wielkie zatrzęsienie. Na lato widzi szarość, a na jesień widzi ciemność, nie? I mówił też, że piątej fali, nie? Jak teraz ma być niby czwarta, albo już jest de facto czwarta, to mówił, że czwartej nie będzie, będzie wielkie zatrzęsienie, czyli wiemy, że coś musi się wydarzyć, co zaraz nam szykują, pewnie mamy się czegoś przestraszyć, więc szykujcie się na jakieś wrzody, na coś grubego, czy wojny, czy wrzody, czy na przykład meteoryt, jak się Paweł pyta, nie wiem. A następna rzecz to jest, że piątej fali nie będzie, oznaczenie będzie. Oznaczenie, czyli oznakowanie. No wiemy chyba o oznakowanie kogo chodzi, nie? Tak samo jak w oborze się znaczy zwierzątka, tak? Tak samo tutaj będzie oznakowanie stada, nie? No i teraz słuchajcie, no teraz każdy musi wybrać swojego pasterza, nie? Będzie musiał wybrać swojego pasterza. Będzie poniekąd, najprawdopodobniej zgodnie z Pismem Świętym będzie do tego przymuszony, żeby wybrać, czy jego pasterzem jest ten z lewej, czy ten z prawej, nie? Czy ten u góry, czy ten z dołu, nie? Ale dobra, zostawmy to. Słuchajcie, możecie spojrzeć na audycję pana Krzysztofa właśnie w środku, to jest tam około 29 minuty, to ja wam to pokażę. A wrócę teraz do tego zapytania Pawła. To ja tak patrzę w tą stronę, bo to mam ten telefon jakby niektóry położyłem na kolanie. I słuchajcie, no Paweł się pytał o te meteoryty. Napisałem jasnowidzowi z Gdańska właśnie SMS-a i potem na chwilkę z nim rozmawiałem. I godzinę temu jasnowidz z Gdańska, to było świeżo po tym, jak Paweł napisał ten komentarz, nie? To godzinę temu, słuchajcie, jasnowidz z Gdańska mi odpisał, a to nawet nie całą godzinę temu, 40 minut temu, napisał, w sensie go tak poprosiłem, tak napisał właśnie SMS-a o treści jasnowidz z Gdańska, dwukropek, tak? I on tutaj cytuje jakby, że meteoryt, meteoryty, ja wam pokażę tego SMS-a, nie? Meteoryt, meteoryty, takie skojarzenie. To jest zakryte. To jest zakryte. I to jest bardzo ciekawe, nie? Że słuchajcie, jakby ten człowiek, jakby, no wiemy, że wierzy w Pana Boga, nie? Że w nurcie chrześcijańskim on podąża, nie? I jednocześnie on jakby dostrzega że nie wiem, no, że jest coś takiego, nie? Jak tak my analizujemy jego przepowiednie proroctwa, no to on też jakby generuje coś takiego, tak? Że jakieś takie dziwne proroctwa mu się pojawiają, on to mówi i potem patrzymy, kurczę, no dużo się sprawdza, nie? Niektóre z tych proroctw, część z tych proroctw, to one są, wiecie, czasem symboliczne, a niektóre są też tylko prywatne, nie? To właśnie tutaj też często piszę Wam w tych komentarzach, jak z Wami dyskutuję, że tak samo jak Krzysztof Jackowski miał tam kilka lat temu w czerwcu operację i on miał przez ileś miesięcy wcześniej takie wizje krwawego czerwca, krwawego czerwca, to ja nawet kiedyś na jakimś dawnym kanale na YouTubie robiłem tam właśnie, że Krzysztof Jackowski, krwawy czerwiec, krwawy czerwiec, nie? A tu się okazało, że po latach pan Krzysztof sam doszedł do wniosku, że to było tylko i wyłącznie prywatne, że chodziło o jego krew, o jego serce, o jego krwawy czerwiec, nie? Wtedy, kiedy miał operację, nie? I teraz słuchajcie, też często komentowałem, trochę się wstydzę, ale pozwolę sobie na taką małą krytykę, czy takie, może nawet nie krytykę, tylko postawienie znaku zapytania. Że jak Krzysztof Jackowski mówi o kompromitacji, czy wielkiej kompromitacji, to mi strasznie przypomniało ten krwawy czerwiec i na przykład, nie wiem, wielkie zatrzęsienie, nie? Albo wielkie tam oznakowanie, czy te inne rzeczy, które Jasnowidz z Gdańska mówi. O, może inaczej, te wielkie zaćmienie. Pamiętacie, na jesieni on przewidział co do dnia tak zwane wielkie zaćmienie i tylko my zastanawialiśmy się, czy chodzi o jakieś takie prywatne, że o coś chodzi, że wyłączył mu prąd na chacie, <laughs> za przeproszeniem, czy chodzi o to, że będzie wielkie zaćmienie i na świecie będzie jakieś zaćmienie słońca czy coś, czy może tylko w Europie, czy w Polsce, czy tylko w Trójmieście. I okazało się wtedy, że przewidział co do dnia, 2 tygodnie wcześniej, czy miesiąc wcześniej, przewidział co do dnia, że będzie jakby wyłączenie prądu w Gdańsku, tam gdzie on mieszka, nie? Bo to jest anonimowy jasnowidz z Gdańska, nie? I on mieszka też w Gdańsku, nie? I trafił dokładnie co do dnia, tylko że okazało się, że to nie jest wielkie zaćmienie, tylko wielkie zaćmienie jakby w Gdańsku, tak? Że wyłączają prąd na ulicach, nie? I teraz właśnie krwawy czerwiec, okazało się, że nie jest tam wielki krwawy czerwiec, tylko chodziło tylko i wyłącznie o operację Krzysztofa, nie? I wielkie zatrzęsienie skojarzyło mi się z krwawym czerwcem i skojarzyło mi się właśnie z tym, co mówił Krzysztof wczoraj, czy przedwczoraj, bo ja to dopiero dzisiaj rano obejrzałem sobie tę audycję, co Krzysztof Jackowski mówił właśnie o tej wielkiej kompromitacji, nie? Zastanawiam się, nie wiem, że nie wiem, no, czy może to na przykład tyczyć się, że on daje jakieś proroctwo, w sensie Krzysztof, że Krzysztof Jackowski da jakieś proroctwo i na przykład się skompromituje, czyli na przykład powie, że nie wiem, że zaraz nie będzie, a będzie, albo że powiedzmy będzie tam coś innego, a nie będzie, tak? I nie wiem, że wojna będzie, a nie będzie wojny, tak? Albo na odwrót, nie? Tak mi się tylko skojarzyło, nie? Że sam Krzysztof mówił o tym i tutaj obserwując jasnowidza z Gdańska też widzimy, że to tak funkcjonuje to zjawisko jasnowidzenia jakby w tym miejscu. Bardzo podobnie w ogóle funkcjonuje, zauważyłem. To nie możemy, przynajmniej nie możemy o tym zapominać, nie? Że wielkie zatrzęsienie, wielkie zaćmienie, krwawy czerwiec, czy tam jakaś wielka kompromitacja, to mogło być tylko takie, wiecie, jak tutaj użytkownik Arie pisał, nie? Że proroctwa proroctwami, ale wszystko zależy, czy one się sprawdzają, czy my za bardzo naciągamy rzeczywistość pod te proroctwa, nie? No to jest trudne do rozważenia, nie? Na pewno trudne jest jakby, kiedy trafiamy z dokładnością co do dnia, na przykład 2 miesiące wcześniej w jakieś dziwne zdarzenie, tak? No to już naprawdę coś w tym jest i myślę, że pewnie to naszego użytkownika Arii tak jakoś ciekawi i wielu z nas, i mnie tak samo. Łatwiej wiadomo, tak, że jak coś tam, nie wiem, z dokładnością co do 3, tak, no to to jest jak rzut monetą, jak 1 do 2, 1 do 3 to trafimy, nie? Chociaż jak wiemy, <laughs> wielu nie trafiło wyników wyborów na przykład w Stanach Zjednoczonych, tak, gdzie albo Trump miał wygrać, albo Biden. No ja z kolei oczywiście uważam, że wybory w USA stuprocentowo idealnie trafił jasnowidz z Gdańska, bo właśnie przewidział, że nie będzie takiej oczywistej sytuacji, że Trump wygra albo Biden wygra, nie? Bo pamiętacie, że jasnowidz z Gdańska powiedział, że Trump nie przejdzie, a Biden odejdzie, nie? Ja to potem analizowałem, obiecałem wam, że zrobię z tego audycję. W końcu nigdy z tego nie zrobiłem audycji. Może do tego wrócę, ale pisałem wam w komentarzach, że doszedłem do wniosku, że w tych dawnych komentarzach sprzed pół roku, nie? Że po prostu doszedłem do wniosku, że to proroctwo jasnowidza z Gdańska sprawdziło się idealnie właśnie, że Trump odejdzie, no i odszedł, a Biden nie przejdzie, czyli tak za pierwszym rzutem nie przeszedł, jakby od razu nie był wybrany, były wątpliwości, zarzuty tam o sfałszowania i inne rzeczy. Niektórzy nawet twierdzą, że do dzisiejszego dnia jakby Biden nie przeszedł, bo tam jakieś nielegalne decyzje, coś. Ja już w to nie wchodzę jakby, nie? Mnie interesuje to, że po prostu to proroctwo się sprawdziło, że on to jedni obstawiali Trumpa, inni Bidena, a jasnowidz z Gdańska mówi to, nie? Ani ten, ani ten, że będzie tak. I tak się stało, nie? I tak się stało. Trump odszedł generalnie. Odszedł jakby z tej naszej takiej zbiorowej, wspólnej świadomości światowej, tak? Zniknął z mediów, tak? Wykasowali go, ocenzurowali, zniknął. Więc Trump odejdzie, odszedł, a Biden nie przejdzie. To znaczy się, że no przynajmniej w tych części społeczeństwa amerykańskiego Biden nie przeszedł jakby, tak? Czyli oni nie chcą do dzisiejszego dnia wrócić jakby do porządku dziennego, nie uznają wyniku tych wyborów, nie? Czyli nie przejdzie, nie? Tak normalnie. Dobra, no to tak mam nadzieję, że jakoś rozumiecie ten mój sposób mówienia. Ja wiem, że mówię zbyt szybko, teraz tak mówię dość wolno. Cały czas się tego uczę, nie? Żeby mówić wolniej, wyraźnie, tak bardziej, nie wiem, Jakoś demagogicznie. Dobra, no i tyle. To chciałem właśnie tak, SMS w sensie komentarz od Pawła i SMS od Jasnowidza z Gdańska. Tutaj co tam, poruszyłem te oznakowanie i te wszystkie proroctwa jakby i Krzysztofa Jackowskiego, i tego anonimowego jasnowidza z Gdańska. No i co, no słuchajcie, nie wiem, to może to wszystko, nie wiem, czy coś jeszcze dodać. Może powiem jeszcze z tym SMS-em jasnowidza z Gdańska, jakby dlaczego mnie to zainspirowało do zrobienia tej audycji. Dlatego, że jak jasnowidz z Gdańska napisał, że to jest zakryte, to we mnie coś pękło. Ja zrozumiałem, że są takie rzeczy, które czy Krzysztof Jackowski, czy ktoś inny jakby, nie wiem, może zobaczyć, albo w Piśmie Świętym mamy tysiące proroctw, nie? Więc jakby gdzieś jakby Pan Bóg jakby ukazuje jakby ludziom jakiś mały urywek prawdy, ale jednak część rzeczy jakby pierwszy raz taki w ogóle, pierwszy raz jakby takie SMS-y od jasnowidza z Gdańska, wiecie, że to jest zakryte, nie? Tak jeszcze dużymi literami to napisał, jakby to miało jakieś takie znaczenie takie większe jakby, nie? Że są rzeczy, które są zakryte, nie? Że jakby nie wiem, czy my mamy się z tym pogodzić, czy nie. Wydaje mi się, że chyba tak, nie? Wydaje mi się, że gdzieś w Piśmie Świętym, w Ewangeliach Jezus mówił właśnie, że ten, tak właśnie, no to znamy wszyscy ten element, że nie znacie dnia ani godziny, ale też chyba było właśnie, że z tym zakrytym. Były takie, pamiętam, były takie, już teraz nie podam dokładnie, nie mam teraz przed sobą Biblii, ale było takie coś właśnie z tym zakryciem i było, to mi się też mega spodobało w Piśmie Świętym, że tam Jezus mówił, że te i wiele innych rzeczy On ma do powiedzenia, ale teraz jeszcze tego nie zniesiecie, nie? To też o tym mogę w ogóle osobną audycję zrobić, nie? Bo tu jest tyle przekazów w tym prostym zdaniu, że nawet sobie nie wyobrażacie. To jest tak samo jak z tymi SMS-ami od Jasnowidza z Gdańska. Jedno zdanie, a jest bardzo dużo przekazu, nie? Tylko to trzeba naprawdę wejść w to, nie? Tu nie chodzi o to, żeby tam sobie jakieś nakręcać jakieś filmy, jakieś fantazje czy wyobrażenia. Chodzi o to, żeby faktycznie zanalizować jakby dane zdanie pod kątem pasowania do rzeczywistości, nie? Więc jakby wiecie, Jezus dobiera słowa nieprzypadkowo, nie? On nieprzypadkowo mówi, że tego jeszcze znieść nie możecie, nie? Znieść, czyli jakby on ma jakąś prawdę, gdzie już i tak bardzo dużo kontrowersyjnych rzeczy powiedział za życia, to miał jeszcze jakieś prawdy, a w sumie wiele różnych prawd, bo mówił, że ma jeszcze wiele im do powiedzenia, ale tego jeszcze znieść nie możecie. Czyli on tłumaczy, że Nie tam jeden apostoł, czy wielu, czy wszyscy ludzie, że myślę, że mówił po prostu w ogóle generalnie do wielu, że nie mogą znieść, czyli ta prawda jest tak trudna, że nie mogą jej znieść, ale wiecie, trzeba sobie wyobrazić, jakby czego nie można znieść. No nie tego, że ja jestem teraz w Polsce, a w Afryce coś się złego dzieje, czy gdzieś indziej tam jakieś coś kontrowersyjnego. Jak znieść nie możemy, to raczej on się odnosi bezpośrednio tutaj, blisko nas, jakby, nie? Do naszego ciała, do naszego życia. Ja to wiążę mocno ze słowami Jezusa właśnie, że po tamtej stronie i po tej również oczywiście, jesteśmy braćmi i siostrami, nie? Czyli nie mężami i żonami, nie dziećmi i ojcami, tylko braćmi i siostrami. Zauważcie, co jest powiedziane. Braćmi i siostrami, tak? Czyli jak ktoś ma żonę czy ma męża, to jak oni umrą, to oni będą dalej żoną i mężem? Jezus powiedział, braćmi i siostrami, nie? Dobra, słuchajcie, muszę przerwać, bo tu jedna osoba dzwoni. Sekundka. Dobra, cześć. Słuchajcie, tutaj no, musiałem na chwilę przerwać, bo miałem telefon. Obowiązki wzywają, to tak powiem w skrócie. Mam jeszcze 5 minut, to nie wiem, napiszcie w komentarzach. No nie wiem, czy taka forma może być jakby też audycji. Może z czasem postaram się mówić wolniej i bardziej wyraźnie. Tylko ja mam dużo myśli, chciałbym Wam bardzo dużo powiedzieć. Nie wszystko mogę Wam powiedzieć. Może z czasem część będę mógł więcej. I o tych proroctwach, i o jasnowidzu z Gdańska. I co? No to by było na tyle, choć chciałbym jeszcze na postscriptum poruszyć jednak temat jeszcze audycji pana Krzysztofa, jak on mówił o tych sklepach, nie? To mi się to mega skojarzyło właśnie, jak jasnowidz z Gdańska w tych starych SMS-ach pisał właśnie, że będzie, że na wakacje widzi szarość, tak? Z tego co pamiętam, a na jesień widzi ciemność, nie? To mi się, słuchajcie, może to cofnę troszkę. To mi się właśnie mega spodobało, że tutaj mam taki stojaczek sobie zrobiłem, ale widzę, to nie do końca działa, <laughs> słuchajcie. Dobra. Bo nie chcę tego kontaktu tam nagrywać, bo jakoś nie podoba mi się. Jakby dekoncentruje mnie ten biały punkcik na górze, nie? Dobra, i słuchajcie, to jakby spodobało mi się ta audycja pana Krzysztofa właśnie, jak on mówił, że jedni chodzą do sklepu, inni nie. No to no ewidentnie widać to odniesienie do naszego ulubieńca, znaczy mojego akurat, <clears throat> Sławika Kraszennikowa, który właśnie mówił o tej pieczęci bestii, o tym wszystkim. I no to wiadomo, że to chodzenie do sklepów to, no to już we Francji takie coś się dzieje, nie? Wprowadzają to wszystko. Myślę, że dla chrześcijan stanie się bardzo ważne pytanie, nie? Że musimy sobie wyobrazić jakby co jeśli woda święcona działa, nie? Jeśli woda święcona działa, no to znikła jakby przy wejściu do kościoła, nie? Maski na twarzach, woda święcona znika, zamiast jej tam wylewa się jakiś płyn dezynfekujący. I co? Czyli de facto nawet jak człowiek wejdzie i użyje wody święconej, to i tak po tej wodzie święconej w zasadzie powinien tego płynu użyć, tak, żeby zdezynfekować działanie wody święconej. To jest w ogóle tak, to jest tak niesamowity temat, słuchajcie, że jakby jedni nie interesują się tym i mają to gdzieś, a inni z kolei dostrzegają w tym, moim zdaniem, nie bez uzasadnienia jakiegoś niedobrego działania. A niedobre działanie w takim czasie, w jakim żyjemy, wiemy, kto generuje, nie? <laughs> No dobra. Słuchajcie, to jak jasnowidz z Gdańska powiedział, że na wakacje widzi szarość, a na jesień ciemność. I pan Krzysztof też nie widzi jakby w fajnych kolorach. To i pod koniec roku pan Krzysztof mówił, że jedni wchodzą do sklepu, inni wychodzą. No to by znaczyło się, że no słabo, że będzie apartheid, nie? Że będzie po prostu, dla mnie to jest Auschwitz, nie? Dla mnie to jest jakby Holokaust, nie? To jest jakby apartheid pełną gębą jakby, nie? Nasi dziadowie, pradziadowie czy ojcowie, Solidarność, tak? Jaka solidarność? To nie ma żadnej solidarności, to jest upadek, nie? Wolność, <laughs> nie ma żadnej wolności, nie? Są po prostu kajdany, nie? Nasi dziadowie, pradziadowie walczyli z hitleryzmem, tak? Walczyli jakby o wolność jakby kontra właśnie obozy koncentracyjne, a tutaj ktoś sprytny wymyślił no szatan jest bardzo sprytny, wymyślił, że w zasadzie ze wszystkich zrobi niewolników i z całego świata zrobi jeden wielki obóz koncentracyjny, co już de facto w połowie co najmniej się stało, nie? Więc jakby wybaczcie, że ja się uśmiecham, że się śmieję, bo może tak reaguję na taki stres, nie? Że muszę się wypowiedzieć, tak, a potem wiem tam, że tam te 300 osób obejrzy to i to też jest taki mechanizm jakby trochę niwelowania jakby stresu. Może z czasem się bardziej wyrobię. Na razie Was przepraszam za to. No i tyle. I te czasy wyglądają naprawdę niesamowicie. Możecie właśnie, dam Wam na koniec, na początek może te SMS-y Jasnowidza z Gdańska, te screeny właśnie od Krzysztofa, kiedy on to mówi właśnie z tym kupowaniem w sklepach. I pamiętajmy jeszcze, co mówił jasnowidz z Gdańska, że jakby dla nich, czyli dla tych ciemnych sił, powiedzmy, nazwijmy to, że dla nich jedyny sens ma to oznakowanie, nie? Jedyny sens, czyli nie tam jakiś bolid 19 czy inne bajery, czy będą jakieś inne epidemie. Największy sens ma to oznakowanie, bo zauważmy, To nawet co mówił Krzysztof w ostatniej audycji, że nawet jak nie będzie żadnych epidemii, będą, nie będą, czy coś tam, to i tak będzie segregacja, no bo to jest główny cel jakby, nie? Albo jak, nie wiem, czy pamiętacie, był taki SMS, być może go nie publikowałem, to też postaram się to wkleić, pokazać Wam z datami, ze wszystkim. Ja jakby co mam to wszystko w telefonie jakby, nie? Jak z kimś się prywatnie spotkam, będę miał taką przyjemność, że z kimś z Was się na żywo spotkać normalnie prywatnie, to Wam pokażę telefon, zobaczycie jakby metadane, że to wszystko, co mówię, to nie jest żart, jakby to nie jest ściema, to są normalne SMS-y, naprawdę napisane pół roku temu, rok temu i tyle, nie? To tak samo, nie wiem, pan Krzysztof Jackowski mógłby zobaczyć, że bo on tam często się domaga jakiś tam, żeby ktoś udowodnił, a bo tu chmura przyszła, dlatego tak mi tu się ściemniło i ten, żeby on tam udowodnił, że ktoś tam coś pokazał. No to właśnie dla mnie takim dowodem są te SMS-y, nie? Jeśli ktoś na półtora miesiąca przed falą zachorowań w Indiach co do dnia jakby przewiduje i widzę tego SMS-a, tak, mam tego SMS-a do dzisiejszego dnia w komórce, to dla mnie to jest taki dowód właśnie, że ktoś faktycznie półtora miesiąca wcześniej przepowiedział i to się stało, nie? Tak samo jak pan Krzysztof zapowiedział, <clears throat> przepraszam, tą wielką armadę, czyli jakby tą ciśninę jakby, tak, ten kanał Sueski, chociaż tam Krzysztof mówił o cieśninie, no to właśnie ten jasnowidz z Gdańska tak samo i jeszcze powiedział, że to będzie w marcu, nie? Więc jakby to są na to jeszcze filmiki z zeszłego roku w ogóle, nie? I ten, ale to nieważne, zostawmy to. Ważne jest to, co nas czeka, nie? To, co ma nadejść. Słuchajcie, nie wiem, no może skończę na razie, bo chyba się trochę mieszam, jak zacząłem o tym stresie gadać, wiecie, to chyba mnie zaczął trochę zjadać. Wybaczcie, że jest słaba jakość nagrania, ale mam takie wrażenie, że jakby się częściowo ukrywam w tej jakby małej jasności pomieszczenia, nie? Że nie widać mnie dokładnie. Z czasem jak będę odważniejszy, może będę więcej światła używał. I co jeszcze? I powiedzcie, pewnie parę osób się znajdzie, więc ja wtedy zrobię taką audycję, może dzisiaj, może jutro, to opowiem Wam sen. Opowiem Wam sen, który cały czas mnie zastanawia, że naprawdę chyba muszę jakoś to przegadać, czy z jasnowidzem, czy z panią Jolantą z Warszawy, czy się sam nad tym zastanowić, ale stwierdziłem, że dla chrześcijan to może mieć też duże znaczenie ten sen. Dopiero po paru godzinach doszedłem do takiego wniosku, słuchajcie. Powiem Wam tylko początek snu. Nie wchodząc w szczegóły, bo tam było bardzo dużo etapów tego snu, ale było takie coś, że była końcówka lub koniec panowania Baracka Obamy I pod koniec tego, jeśli dobrze pamiętam, w tym śnie było, że był głos jakby, który powiedział, że jakby ucisk albo wielki ucisk. I to mnie zaczęło ciekawić właśnie, aha, kiedy miał być wielki ucisk, nie? Tu jeden ksiądz mówił, że dopiero będzie, inny mówił, że właśnie jest, inny, że coś tam, a tutaj taki dziwny sen się pojawił, że pod koniec panowania, czy po panowaniu Baracka Obamy jest ucisk. I ja zacząłem się przyglądać tym wydarzeniom, zacząłem jakby przyglądać się pismu, że stwierdziłem, kurczę, tak wychodziłem z założenia, że ten ksiądz Murzyński mówił właśnie rok temu w marcu, w ogóle przewidział idealnie pandemię, w sensie na podstawie Pisma Świętego. Na początku marca jest taki wywiad, kiedy on właśnie mówił, że teraz lada dzień będą się działy ciekawe rzeczy i tak się stało. To on wtedy mówi, że ten ucisk ma nadejść. A tu z kolei taki dziwny sen się pojawił, że ucisk się zaczął, że już się zaczął, że on się zaczął właśnie te kilka lat wcześniej, nie? Bo koniec panowania Obamy to był chyba jakiś 2016 rok, czy któryś tam, nie? Więc się zastanawiam, czy jest taka możliwość, że jak jest te 7 lat, tak? I 3,5 roku plus 3,5 roku, to zastanawiam się, czy to nie jest takie też, że teraz się zaczęło właśnie te pierwsze 3,5 roku, tylko to może zaczęło się to drugie 3,5 roku, a nie to pierwsze, nie? No, ci, co czytają pismo, to wiedzą, o czym mówię. Ale dobra, to może zrobimy osobną audycję. Jeśli znajdzie się osoba, która bardzo dobrze zna pismo, to może napisać tam, znaczy ja bardzo chętnie przeczytam taki komentarz i powie właśnie, co o tym sądzi i czy jest w ogóle taka możliwość. Nie? Ja bym chętnie w ogóle zadzwonił do tego księdza Murzyńskiego i się spytam, nie? Czy jest taka możliwość, że to nie rok temu w marcu zaczął się ten okres 3,5-letni, tak? Ten pierwszy, tylko że 3,5 roku wcześniej się zaczął, a to jest drugi ten okres, nie? Czyli wtedy będzie mieć wszystko pozamiatane za w zasadzie 2 lata. Czyli to by się zgadzało z tym, co mówił jasnowidz z Gdańska, że zostało nam chyba 3 albo 4 lata, nie? Na jesieni zeszłego roku takie coś mówił. No ale dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, dzięki za uwagę. Troszkę się rozgadałem. Kurczę, jednak muszę trochę przyznać rację, że cholercia, może oni tak gadają tą godzinę czasu, czy Krzysztof Jackowski, czy ci youtuberzy, że jednak ja już też gadam z 20 ileś minut. Kurczę, a myślałem, że to jednak skrócę. Dobra, słuchajcie, ten, kto dotarł do końca tej audycji, to naprawdę niech napisze to w komentarzu. Naprawdę ma <laughs> serduszko gwarantowane, bo kurczę, wytrzymać mój ciężki sposób mówienia wiem, że jest bardzo trudno, bo po prostu mówię zbyt szybko, zbyt skomplikowanie i zbyt dużo myśli jakby chcę przekazać w jednym zdaniu, co jest niemożliwe. No ale tak, jeszcze raz to obiecam i obiecywałem, jakby będę starał się szlifować swój warsztat i mówić krócej, a konkretniej, nie? No ideałem byłyby takie po prostu zdania jasnowidza z Gdańska, nie? Po prostu jedno skojarzenie, wielkie zatrzęsienie, tak? Albo to jest zakryte, do widzenia, nie?
No bo może jednak chyba forma audycji, że na początku daję SMS-a, a potem swoje tam mądrości, to jest chyba najlepsza, nie? Że najpierw dam SMS-a, tak, tutaj meteoryty, tutaj to jest zakryte, a potem każdy będzie wiedział, że ja tam będę prawił swoje tam morały, nie? Których tam nie musi słuchać, nie? Dobra, dzięki Wam za uwagę, dzięki za spędzony czas. Trzymajcie się, dobrej niedzieli i co? Z Panem Bogiem, z Panem Bogiem. Niech ma nas wszystkich w opiece w tym czasie. Cześć.